Ty, córcia, chodź na chwilę.
Oh, daddy.
Sredi. Mówiłem ci, za dużo internetu, po polsku mów. Tato, jak ty się ubrałaś?
Jak różowa pantera.
Zaraz mnie trafi cholera.
Śmieję się głośno w tej chwili.
Ojciec ma zawsze takie dobre żarty. Odkurzacz się zepsuł.
Karaluchy!
Nie strasz mnie! Nie no, coś tam utknęło i się przegrzał.
Palony burak!
Jeszcze jest dobry. Przepchamy i będzie działał, jak nowy. Ale no nie wiem, jak go przepchać.
Poduszanie klapsy i moja galanteria.
Spróbuję go tak zdusić, weź latarkę poświeć mi. Co ty robisz?
Znowu świecę cyckami.
Ale mi świecisz czy sobie? Weź to w rękę.
Bacardi w mojej łapce.
Za młoda jesteś na alkohol. Ile ty masz lat? 20?
Dzwonię po dziewczyny. Hihi.
Te ładne koleżanki? Ale po co?
Bo trafisz do piachu.
No ty to mentalnie jeszcze z piaskownicy nie wyszłaś. Rozłącz się i bierzemy się do pracy.
Muszę się wziąć do pracy, Derry zapłaci.
Mało płacę, żeby cię utrzymać w tym domu?
Mamacita!
Aha, mamy nie ma. Łap za rurę.